Saloniki to drugie po Atenach największe miasto w Grecji. Nie są typowym całorocznym celem turystycznym i już w październiku nie spotkamy tu tłumów odwiedzających. Dlatego zwiedzanie Salonik poza sezonem należy do wyjątkowo przyjemnych doświadczeń. Plac Arystotelesa znajduje się w samym centrum Salonik, to największy i najbardziej reprezentatywny plac w mieście. Otoczony przez liczne sklepy, hotele oraz restauracje. Jest ulubionym miejscem zarówno mieszkańców, jak i turystów. Z placu rozciąga się widok na morze. Biała Wieża, symbol Salonik, została wzniesiona w XV wieku po zdobyciu miasta przez sułtana Murada II. Początkowo pełniła funkcję obronną jako forteca, a później stała się więzieniem, w którym w 1826 roku dokonano egzekucji zbuntowanych janczarów, co nadało jej miana Krwawą Wieżą. Aby zmazać niechlubne wspomnienia, wieża została przemalowana na biało i zyskała obecną nazwę. A z jej szczytu można podziwiać zapierającą dech w piersiach panoramę miasta. Wstęp do muzeum kosztuje 8 euro, natomiast wejście na samą wieżę 4. W cenie biletu wliczona jest możliwość wypożyczenia audioprzewodnika. Pomnik Aleksandra Wielkiego. Nieopodal Białej Wieży natrafimy na imponujący pomnik Aleksandra Wielkiego, przedstawiający słynnego wodza na koniu. Ten ogromny, wykonany z brązu monument jest jednym z najważniejszych punktów do zobaczenia w Salonikach. Parasolki. Rzeźba składająca się z unoszących się nad ziemią parasoli. Została stworzona z okazji kulturalnego wydarzenia w 1997 roku, a jej popularność sprawiła, że pozostała na stałe. Promenada nadmorska to jedno z najbardziej charakterystycznych punktów miasta. Rozciąga się na niemal 5 km. Początkowy odcinek jest nieco węższy i biegnie tuż obok ruchliwej drogi. Idąc dalej, bulwar się poszerza, tworząc przestrzeń dla licznych spacerowiczów. Wzdłuż promenady zobaczymy słynne parasole oraz monumentalny pomnik Aleksandra Wielkiego. Rejs wzdłuż nabrzeża. Jednym z przyjemniejszych sposobów na odkrycie Salonik z innej perspektywy jest rejs statkiem wzdłuż nabrzeża. Rejs trwa około 30-40 minut. Statki wypływają regularnie z okolic Białej Wieży, oferując pasażerom możliwość podziwiania miasta od strony morza. Rejs jest bezpłatny, jeżeli zakupimy na pokładzie napój o wartości 7 euro lub więcej. Możemy również kupić zwykły bilet w cenie 5 euro. Hagia Sofia, czyli Kościół Mądrości Bożej, to jeden z najstarszych zabytków Salonik, którego historia sięga VII wieku. Świątynia, wzniesiona na pozostałościach wcześniejszej większej bazyliki, zachwyca swoją architekturą i mozaikami pochodzących z różnych okresów, w tym te na kopule datowane są na IX wiek. Łuk triumfalny Galeriusza, znany jako Kamara, został zbudowany na cześć zwycięstwa cesarza Galeriusza nad Persami. Pierwotnie składał się z czterech filarów, tworząc czteroprzęsłowy tetrapylon, którego do dziś zachowały się dwa. Na łuku można podziwiać reliefy przedstawiające sceny bitewne i triumf cesarza. Budowla znajduje się przy jednej z głównych ulic w Salonikach. Rotunda sąsiaduje z łukiem triumfalnym. Miała pierwotnie służyć jako mauzoleum cesarza, jednak po jego śmierci w Persji budowla została przekształcona w kościół chrześcijański, a później w meczet. Dziś jest tu Muzeum Sztuki Wczesnochrześcijańskiej. Bazylika Świętego Dymitra, wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Największy kościół w Grecji, poświęcony patronowi Salonik. Wnętrze świątyni zdobią piękne mozaiki oraz freski, a szczególną uwagę przyciąga krypta, gdzie według tradycji święty Dymitrusz został zamęczony w 306 roku. Krypta pełni obecnie funkcję muzeum, które prezentuje artefakty związane z kultem świętego oraz historią wczesnochrześcijańską Salonik. Muzeum Archeologiczne w Salonikach. Jedno z najważniejszych muzeum w Grecji, które mieści bogate kolekcje artefaktów z czasów starożytnych, w tym epoki prehistorycznej, klasycznej i hellistycznej. Wśród eksponatów znajdują się złote skarby z czasów Królestwa Macedonii, rzeźby, ceramika, biżuteria i inne przedmioty codziennego użytku. Annopoli, czyli Górne Miasto, to historyczna dzielnica Salonik, która przetrwała wielki pożar w 1917 roku. Dzielnica ta charakteryzuje się tradycyjną architekturą z wąskimi brukowanymi uliczkami, kolorowymi domkami, z drewnianymi balkonami i licznymi kościołami bizantyjskimi. Spacerując po Annopoli można odkryć pozostałości dawnych murów obronnych, wież i bram, które niegdyś chroniły miasto. Z licznych punktów widokowych w tej części miasta roztacza się spektakularny widok na Saloniki i zatokę. Annopoli jest także miejscem, gdzie można znaleźć urocze tawerny serwujące tradycyjną grecką kuchnię. Heptapyrgion to bizantyjsko-osmańska forteca położona na wzgórzu w górnym mieście. Forteca, której nazwa oznacza siedem wież, była używana jako więzienie aż do XX wieku. Mury fortecy oferują zapierające dech w piersiach widoki na całe miasto i zatokę. Forum Romanum, dawna agora, była niegdyś głównym miejscem spotkań dla starożytnych Greków. Pełniło kluczową funkcję administracyjną w starożytnych Salonikach. Chociaż większość budowli została zniszczona przez wielki pożar, wojny i trzęsienia ziemi, na które narażone było miasto, dziś można podziwiać pozostałości tej imponującej konstrukcji. Ladadika to dzielnica, która tętni życiem przez całą dobę. Rano możesz zjeść tu śniadanie w jednej z kawiarni, wieczorem wypić drinka, a w nocy udać się do klubu. Życie nocne w tym miejscu zaczyna się dopiero po godzinie 2 w nocy. Uwaga, to musisz wiedzieć, jadąc do Salonik. Komunikacja miejska. W Salonikach funkcjonują autobusy, które są głównym środkiem transportu publicznego. Bilety można kupić w automatach na przystankach lub u kierowcy. Kupując bilet u kierowcy możemy zapłacić jedynie gotówką, dodatkowo bilet jest droższy niż w automacie. Taksówki są stosunkowo tanie w porównaniu do innych europejskich miast, jednak zawsze warto upewnić się, że kierowca włącza taksometr oraz ustalić cenę przed rozpoczęciem kursu. Z lotniska do centrum dojedziesz autobusem 78 w około 40-50 minut.
Bilet kosztuje około 2-3 euro. Bilet powrotny jest nieco tańszy. Możesz go kupić w automatach biletowych na lotnisku lub bezpośrednio u kierowcy. Autobusy kursują co 30-60 minut. Parking w Salonikach może być wyzwaniem, zwłaszcza w centrum miasta, gdzie ruch jest intensywny, a miejsc parkingowych często brakuje. W centrum Salonik obowiązują strefy płatnego parkowania. Są one oznaczone liniami w różnych kolorach. Niebieskie linie przeznaczone dla mieszkańców. Parkowanie tutaj wymaga specjalnego pozwolenia. Białe linie przeznaczone dla gości i dostępne za opłatą. Płatne godziny obowiązują od poniedziałku do piątku między 8 a 21 oraz soboty od 8 do 16. W niedzielę i święta parkowanie w tych strefach jest zazwyczaj bezpłatne, ale warto sprawdzić lokalne ograniczenia. Centrum miasta jest dość zwarte, więc wiele atrakcji można zwiedzać pieszo. Przygotuj wygodne buty, ponieważ ulice są strome i brukowane. Grecy jedzą później niż w Polsce. Obiad może być serwowany między 14 a 16, a kolacja często dopiero po 22. Uwaga! Niektóre restauracje są zamykane między 15 a 17:30 na tak zwaną siestę. Targi takie jak Mediano Market oferują świeże produkty, pamiątki i lokalne specjały w przystępnych cenach. Negocjowanie cen jest tutaj często praktykowane. Sklepy zazwyczaj są otwarte od rana do późnego popołudniu, ale w poniedziałki, środy i soboty zamykane są wcześniej, około 15-16. Grecja używa euro. Karty płatnicze są powszechnie akceptowane, ale w mniejszych sklepach i na targach warto mieć gotówkę. Napiwek nie jest obligatoryjny, ale zazwyczaj zostawia się około 5 do 10% rachunku jako wyraz uznania za dobrą obsługę. Życie nocne w Salonikach zaczyna się późno, często po północy i trwa do godzin porannych. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, co można robić w okolicach Salonik, zapraszam Cię na film na moim kanale Saloniki i Półwysep Chalkidiki.